No i moi drodzy, przed nami weekendówka, żebyśmy zobaczyli sobie, kochani, co tutaj do końca tego tygodnia będzie się u nas działo. Moi drodzy, jakie kluczowe rzeczy w ten weekend mogą się wydarzyć, wypłynąć, co tutaj, jakie nastroje mogą się, kochani, nam zbudować przed oczywiście kolejnym tygodniem. Więc, moi drodzy, sprawdzimy sobie po kolei każdy znak zodiaku, co w ten weekend ciekawego, kochani, będzie się działo. Sprawdzamy na początek baranka. Co u baranka do końca tego tygodnia, co w ten weekend będzie działo się u baranka. Kluczowe rzeczy u baranka w ten weekend. Jeżeli chodzi o barana, jakaś niespodzianka, moi drodzy, nam się tutaj olbrzymio wykształtowała. Słuchajcie, może jakiś gość, jakaś gościna tutaj, bo wiecie co, tutaj mam kogoś z przeszłości, mogą tutaj nam się zwalić, słuchajcie, jacyś goście, albo jakiś telefon, albo jakieś wiadomości od jakiejś osoby z przeszłości, bądź też jeżeli goście, to właśnie też i tacy, którzy może są rodziną, ewentualnie, moi drodzy, ktoś z gości, kto jest, niekoniecznie musi być rodziną, ale na przykład przyjacielem, przyjaciółką, czyli ktoś nas może odwiedzić i nas mile tym zaskoczyć. Bądź też telefon, wiadomość, słuchajcie, spotkanie kogoś z przeszłości. Bardzo wyraźnie nam się tutaj, kochani, to pokazało, bo mamy kartę wracacza albo kogoś, kogo znamy już od długiego czasu. Miły gest, miła niespodzianka, miłe słowo, zaskoczenie tej osoby względem oczywiście Was, bo tutaj może właśnie dojść do jakiegoś bardzo fajnego spotkania, do porozmawiania, do gościnności Waszej z tą osobą w ten weekend, więc moi drodzy, bardzo fajny czas, więc tutaj gdzieś no, baranków dosyć, dosyć fajnie się to zarysowało. Sprawdźmy byka. Co w ten weekend u byka? Co kluczowego wydarzy się? Okej. Jeśli chodzi o, o byki, słuchajcie, i o mnie, jesteśmy w swojej energii, kochani, tak notabene, mamy kartę cesarzowej, mamy kartę kochanków. Z całą pewnością, moi drodzy, tutaj może rozważać się jakiś proces związkowy, uczuciowy, romantyczny bardzo mocno. Gdzieś tutaj, słuchajcie, przewiduję, jeżeli ktoś z Was ma związek stały, ale jednocześnie też i romansowy poboczny, to tutaj, moi drodzy, jest jakieś zbliżenie, jakiś kontakt pomiędzy Wami a tym partnerem, bardziej romansowym. Rozwi- Dzięki temu wszystkiemu, moi drodzy, mamy rozkwit, rozwój, czujemy się bardziej stabilnie i bezpiecznie. Mam takie wrażenie, jakby jakaś osoba romantyczna w życiu byka chciała go zapewnić, że może spać spokojnie. Tak to troszeczkę, kochani, widzę, bo cesarzowa jest tutaj kartą, kochani, obrazującą pewność siebie, obrazującą rozwój, rozwój jakiejś relacji, rozkwit jakiejś relacji, rozwój i rozkwit Was samych. Jakąś sytuację, kochani, darów od losu, płodności od losu, dostania czegoś, czego bardzo Chcecie. No i moi drodzy, właśnie karta kochanków, która to pokrywa. Tutaj widzę właśnie dwie osoby, słuchajcie, naprzeciw jakichś monitorów, tak bym to powiedziała bardziej, tak to czuję, aniżeli mielibyście się zobaczyć, spotkać, więc to w dużej mierze może być kontakt taki gdzieś tam drogą internetową, ale gdzieś tutaj lgnięcie do siebie, ocieplenie stosunków i dzięki temu byk poczuje się lepiej. Tak bym to, kochani, ujęła. No chyba że to jest sytuacja, mam związek stały, mam związek romansowy i gdzieś tutaj rozkwitam dzięki temu związkowi. Słuchajcie, takie tutaj klimaty mogą zapaść. Oczywiście jest jakaś decyzyjność, jakiś wybór, być może, kochani, też będzie tutaj kluczowy, ważny. Co u bliźniąt w ten weekend? Bliźnięta w ten weekend. Co się tutaj u Was kluczowego będzie działo? Bliźnięta w ten weekend. Jeśli chodzi o bliźnięta, kochani, u Was jest jakiś taki proces e, braku czegoś, ale kochani, nie wiem czego. Oczywiście to może być jakaś sytuacja braku humoru, ja bardziej widzę w tej karcie, e, braku nastroju do czegokolwiek, albo po prostu braku spełnienia jakiegoś. Moi drodzy, nie wiem, może mieliście tutaj jakieś plany, może na ten weekend chcieliście, żeby coś się za, zaje fajnie, kochani, potoczyło. Um, I tutaj, kochani, się być może nie potoczy, nie spełniają się jakieś wasze marzenia, jakieś wasze życzenia, być może, kochani, coś nie idzie zgodnie z planem, może nie możecie osiągnąć jakiegoś swojego własnego celu, bo czasami gwiazda to jest takie sięganie czegoś upragnionego, co tutaj fizycznie, kochani, się nie zadziewa. No i faktycznie w ten weekend, moi drodzy, możecie być tacy troszeczkę smutni na tą okoliczność, bo nie ma tego czegoś, czego pragniecie, nie ma tego kogoś, być może kogo bardzo pragniecie. Brakuje Wam tutaj czegoś właśnie w Waszym życiu, bardziej od strony właśnie albo spełnienia marzeń, albo od strony czegoś, czego do kogo bardzo lgniecie, albo czego chcecie. Nie możecie też czegoś być może zrealizować, czego bardzo byście chciały, bo załóżmy, może brakuje na to finansów, tak? Albo nie ma jakiejś tam sposobności. Mogą być takie sytuacje, w których ktoś kogo, czy, no nie wiem, jeżeli to wy jesteście w tym stanie, tak, takim powiedziałabym smutku, niedostatku, ktoś może próbować was pocieszać, tak, w jakiś pewien sposób gdzieś, żebyście odegnały od siebie takie negatywne myśli, ale sądzę, że to może być trudne, bo faktycznie stan przygnębienia może was dosyć mocno zająć, drogie bliźnięta. Dobrze, co zmierza do raka w ten weekend? Co się będzie działo w ten weekend u raka kluczowego? Kluczowe rzeczy u raka w ten weekend. Kluczową rzeczą w ten, w ten weekend u raka jest stan, w którym po prostu rak nie robi nic, albo no nie wykonuje ruchów, nie wykonuje kurde kroków, słuchajcie. Być może, słuchajcie, gdzieś nawet nie podejmuje się szansy czegoś, tak bym to powiedziała, bo rysuje się tutaj u raka jakaś szansa na, nie wiem, dobry pieniądz, na zmianę, słuchajcie, czegoś, w coś bym powiedziała intratnego, ale rak z tego nie korzysta. Bądź też rak liczył na to, że stworzy się jakaś szansa, że będzie można tutaj coś zrobić, tak, że polepszy swoje życie, że będzie mógł wejść w jakiś biznes, w interes, pójść gdzieś, zaangażować się. Wiecie, bo ten as monetowy to jest taka, no ja liczę na to, że wszystko potoczy się dobrze, może w ten weekend już coś będę wiedział. Tymczasem no nie okazuje się, że chyba raczej nie bardzo.
Bo jest to taka sytuacja, w której coś musi jeszcze poczekać, zanim będzie można z tego korzystać. Bo to nie tyle, że być może Wy sami coś zawieszacie albo nic nie robicie, tylko po prostu los Wam mówi, jeszcze w ten weekend to nie będzie realne, tak? Tutaj jeszcze trzeba poczekać, jeszcze trzeba zawisnąć, jeszcze trzeba na razie no, uzbroić się, powiedziałabym, w pewnego rodzaju takie unieruchomienie, żeby można było z tego asa korzystać. Czym jest as dla Was? No to, drogie raki, nie odpowiem, bo nie wiem. Jeżeli chodzi o lwa, co u lwa w ten weekend? Co się będzie działo u lwa w ten weekend? Jeżeli chodzi o lwa, moi drodzy, u Was czas jakiegoś, słuchajcie, poczekajcie, ja tylko przesunę sobie karty troszeczkę, bo chciałabym Was tutaj wszystkich zmieścić na, na tutaj naszym biurku. Zróbmy sobie to tak, dobra. Jeżeli chodzi, kochani, o lwa. U lwa jest jakiś czas, słuchajcie, kłamstwa, oszustwa, ukrywania czegoś, próby sprytu, tak bym to też powiedziała, bo tutaj w dużej mierze, dobra, zostawmy te karty, dobra, to, że one tam krzywo leżą, nie chcę się ich poprawiać w tej chwili, słuchajcie. Jakiś czas też sprytu, tak jakby, słuchajcie, podejścia kogoś, żeby coś, kogoś albo jakiś takiego, wiecie, jak tu sprytnie załatwić jakąś sprawę, tak bym to powiedziała, moi drodzy. Macie ogromną pasję do czegoś, ogromną ochotę na coś i gdzieś tutaj, moi drodzy, faktycznie sprytnie możecie do czegoś podchodzić. Ci z Was, którzy gdzieś mają jakieś romanse poboczne, faktycznie, kochani, gdzieś mogą ukr- ukradkiem, ukradkiem rozdmuchiwać tą swoją namiętność, seksualność do jakiejś pewnej osoby. A z buław, kochani, zawsze obrazuje tutaj siłę taką mocno pełną ognia i pełną pasji. Czasami jest to taki, no to jest as, jakby taki ognisty, bardzo mocno romans, ale taki ukrywany, tak? To nie jest jakaś relacja, która tutaj by mogła ujrzeć światło dzienne, więc u co niektórych lwów może, kochani, takie coś może tutaj być. Mamy dużą siłę taką pchającą tutaj, tak? Ale gdzieś, kochani, wy albo boicie się z tego skorzystać, albo właśnie ukrywacie to bardzo mocno, albo próbujecie sprytnie coś ukryć. Nie wiem, moi drodzy, bo ta karta z lekka mnie niepokoi. To jest taka karta troszeczkę, wiecie, akurat w tej talii obrazująca musimy tą sprawę po, po cichu rozwiązać, musimy sprytnie tutaj do tematu podejść, musimy tak zrobić, żeby nikt się nie dowiedział. Taki spryt, ale też jednocześnie muszę pamiętać, że ta karta zawsze obrazuje tutaj złodziejstwo, obrazuje kłamstwo, obrazuje jakieś takie rzeczy, które nie są do końca czyste, jasne i klarowne, ale które są waszą siłą napędową, tak? Bo was to strasznie mocno nęci, żeby tak postąpić, żeby tak się wydarzyło, tak? Tutaj jest, kochani, po prostu zapał do tego w tym kierunku. Ale co to może być? Drogie lwy, jak wy wiecie, dajcie znać. Co u panny w ten weekend? Co się będzie działo u panny w ten weekend?
Jeżeli chodzi o pannę, moi drodzy, tutaj spotkania, być może, słuchajcie, jesteście poumawiani, czy z rodziną, czy z jakimiś przyjaciółmi na kawkę, herbatkę, na imprezki i tego typu historie, bo mamy tutaj świętowanie, spotkania towarzyskie, więc całkiem możliwe, że co niektóre panny po prostu zwyczajnie wybiorą się na takie właśnie różnego rodzaju, kochani, towarzyskie spotkania. Jeżeli się nawet nie wybieracie, to dobry czas spędzony z ludźmi, dobra komunikacja, moi drodzy, tutaj gdzieś dobry nastrój, dobry humor może Wam się pokazać. Słuchajcie, i jeżeli nawet to są jakieś towarzyskie rozmowy, takie pełne, powiedziałabym, zaangażowania, wesołości, optymizmu w pewien sposób, dogadywania się, to karta też pokazuje, moi drodzy, że podczas tych spotkań, kochani, Wy wychodzicie z tego spotkania, bądź też opracowywujecie jakąś gotowość do czegoś. Może tutaj wspólnie razem, kochani, podejmujecie jakieś decyzje. Słuchaj, a może zrobimy to, czy to, czy to. No i panna mówi, dobra, spoko, to zróbmy to, tak? Jestem do tego gotowa. Albo jestem gotowa na to, żeby wyjść na imprezę, jestem gotowa na to, żeby skorzystać z czegoś, tak? Co tutaj być może się w dobrym takim tonie i samopoczuciu, kochani, tutaj jakby nam kształtuje. Wszelkiego rodzaju relacje trójkowe mogą tutaj na tapetę, drogie panny, wejść, bo i w tym, jak i w tamtym, w tej, w tej, w tej, Boże, karcie wyraźnie to widać. Ktoś jest gotowy do tego, żeby to cały czas kontynuować, żeby w coś wejść. Jest tutaj gotowy i wypatrujący drugiej strony. No i tutaj oczywiście dobra zabawa pomiędzy Wami. Dobra, sprawdzamy wagę. Jeżeli chodzi o wagę, moi drodzy, Wy tutaj macie taki, tak, takie rzeczy dwie. Albo, moi drodzy, coś będziecie budować, czymś się będziecie zajmować. Jest tutaj jakaś praca, powiedziałabym nawet, że i współpraca, być może, moi drodzy, z kimś, ale to też może być czas, w którym chcecie coś naprawiać. Jeżeli, kochani, coś schrzaniliście, poczekajcie, co jest na spodzie, Słońce, więc, moi drodzy, gdzieś tutaj przede wszystkim na pewno jakieś pozytywne wibracje się pokażą i, moi drodzy, gdzieś ja tutaj widzę, że być może będą takie wagi, które będą chciały coś ponaprawiać, jednak mimo wszystko dążyć do jakiejś światłości, dążyć do rozjaśnienia pewnych rzeczy, dążyć do tego, żeby energia czy klimat, nastrój poprawił się w czymś, co jest dla Was istotne, ważne. I być może, kochani, faktycznie gdzieś tutaj będziecie chcieli, ja bym powiedziała, naprawiać coś. W dużej mierze widzę tutaj naprawę. Taką sytuację, muszę coś polepszyć, muszę tutaj coś zrobić, muszę tutaj wykonać jakiś ruch, jakiś krok, bym powiedziała, żeby troszeczkę poprawić nastrój, być może sobie samemu, ale też i całkiem możliwe, że i komuś, tak? Bo dążymy do słońca, moi drodzy, ale to wymaga pracy. Czyli dążymy do dobrej energii, do optymizmu, uśmiechu, do pełnej energii, ale to wymaga pracy. Czasami, kochani, dwojga ludzi. W coś się na pewno waga będzie angażowała tutaj w ten weekend. Słuchajcie, jeżeli chodziłoby tutaj o jakieś sytuacje dotyczące pracy zawodowej, bo całkiem możliwe, albo jakieś rzeczy, które po prostu trzeba w ten weekend zrobić, zabrać się za coś, bo to jest mimo wszystko jednak karta pracy, jakby nie oglądał. Mamy jakieś zadanie do wykonania, no to oczywiście zadanie zostanie wykonane z pomyślnością, tak? Czyli uda się tutaj dobrnąć i dopiąć wszystko to, co sobie waga założy. Więc taki, taki bym powiedziała, weekend dosyć mocno nastawiający się na pewnego rodzaju cel, aby on się dokonał i żeby się rozjaśnił. Tylko kwestia jest właśnie w czym? Czy w relacjach uczuciowych, czy ewentualnie, słuchajcie, w życiu zawodowym albo takim zwykłym życiowym, tak? No to tutaj tego już nie wiem. Dobrze, co u Skorpiona w ten weekend? Co się będzie działo u Skorpiona w ten weekend? Jeżeli chodzi o Skorpiona, e, słuchajcie, czy Wy przypadkiem dzisiaj też nie mieliście w, w, tym, w tej tygodnióweczce, nie, Boże, nie w tygodnióweczce, w nowiu właśnie asa mieczowego, tutaj również macie. E, As mieczy, kochani, robi porządki, as mieczy tworzy plany, as mieczy, słuchajcie, gdzieś e, móżdży bardzo mocno, czyli gdzieś tutaj coś myślimy, kombinujemy, robimy coś, planujemy coś, kochani, gdzieś coś już zostawiamy za sobą, gdzieś, e, słuchajcie, tutaj obmyślamy przyszłość, tak, gdzieś tutaj z czymś, kochani, mocno idziemy do przodu. A sądzę, że te plany, które tutaj dyskutujemy i mówimy, to tyczą się, kochani, tak naprawdę mm, szczęśliwego związku, pomyślności w jakimś pewnym zakresie, gdzieś tutaj, no tego, tak, tego typu aspekt mi się zarysował. Szczęśliwa rodzina, szczęśliwy związek, pomyślność w jakiejś, powiedzmy, sprawie, która będzie Skorpiona uszczęśliwiała. I Skorpion gdzieś w ten weekend będzie dużo o tym myślał, będzie coś planował, będzie coś wdrażał, będzie stwierdzić dosyć, nie będę wchodził, czy wchodziła w jakieś tam, albo chcę zostawić, chcę odciąć od siebie wszystkie negatywy i pozytywnie zacząć myśleć o przyszłości swojego życia, która ma być szczęśliwa. Tak to, kochani, widzę. Strzelec. Dobrze. Jeżeli chodzi o strzelca, słuchajcie, strzelec będzie coś kombinował, będzie za coś się zabierał. Spód talii pokazuje mi kartę dotyczącą finansów, dotyczą, dotyczącą poczucia bezpieczeństwa, stabilizacji, budowania czegoś, kupowania czegoś. Słuchajcie, gdzieś jakichś spraw tyczących się takiej sytuacji, w której strzelec ma się czuć po prostu bezpiecznie, zabezpieczony bardzo mocno. To może też oczywiście chodzić o rodzinę, to mogą być rozmowy o rodzinie, to może chodzić o waszą rodzinę, ale jest tutaj, moi drodzy, jakaś taka sytuacja, że ktoś coś kombinuje, ktoś tutaj próbuje coś lawirować, Wiecie co, nie wiem kto, czy to bardziej wy, czy ktoś właśnie z osób z waszej rodziny, tak, nie wiem, matka, żona, mąż, kurczę, wiecie, kto tam by to nie był. Są tutaj też jakieś takie rzeczy, które kombinujemy, żeby, nie wiem, zdobyć jakieś pieniądze, mieć na coś pieniądze, kombinujemy, jak tutaj pokazać się osobami statecznymi i takimi konkretnymi bardzo mocno. Nie wiem, dyskutujemy, kombinujemy, słuchajcie, coś dotyczącego rodziny, planujemy, słuchajcie, być może jakieś wydatki, bo oczywiście karta maga nie zawsze, kochani, jest kartą negatywną, ona czasami też pokazuje, że zabieramy się za coś, tak? Chcemy coś stworzyć, chcemy coś wykreować, czujemy, że jak nie my, to nikt inny, tak? Gdzieś w dużej mierze, kochani, robimy coś z niczego. Gdzieś tutaj staramy się, kochani, być może podreperować budżet, staramy się tutaj pokazać, że coś zrobimy dla rodziny, słuchajcie, czy coś ewentualnie chcemy zrobić sami dla siebie, bo ta karta owszem jest rodziną, bardzo często stabilną i konkretną, ale również ta karta może tutaj obrazować sytuację, że musimy coś pomyśleć względem rodziny, czyli kupić coś, na przykład zaplanować coś i tutaj zabieramy się za to, myślimy, kombinujemy, jak tego na przykład dokonać. No coś takiego, kochani, tu po stronie strzelca. Dobrze. A co u koziorożca w ten weekend? Koziorożec w ten weekend. Jeżeli chodzi o koziorożca, yy, słuchajcie, czas dawania i brania yy, bardzo dobrze, czyli jeżeli musimy z kimś coś zrobić, druga strona nam pomoże w dużej mierze, jeżeli jesteście z kimś w jakiejś zwadzie, skłótni, jakiejś sytuacji, że wcześniej nie mogliście się z kimś dogadać, był jakiś opór, były jakieś granice postawione, nie mogliście jakiejś granicy przełamać, to w ten weekend, kochani, jest to wykonalne, więc tak jakby, słuchajcie, ta granica była zniesiona, tak? Bo tutaj do tej pory widzę, że próbowałyście czegoś albo ktoś próbował wobec Was i nie była możliwości dogadania się. Natomiast karta wiodąca pokazuje, że dojdziecie do porozumienia, dojdziecie do wspólnego mianownika, em, e, pójdziecie na pewne kompromisy, ale bynajmniej dogadacie się. Nie będzie już takiej sytuacji, że ktoś powie nie, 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 dziękuję, nie podchodź, a druga strona pomimo wszystko będzie przekonywała tą drugą, a tamta sta- będzie stawiała coraz większy opór. Możecie też, kochani, sami z siebie stwierdzić, po co ja się blokuję na coś, e, zgodzę się na coś, wejdę w coś, porozmawiam o czymś, tak? Bo to też może być sytuacja, że to wy tutaj stawialiście jakieś granice, nie chcieliście tutaj w coś wchodzić, e, czułyście, że to nie jest dobry moment na przykład, to w ten weekend mogą być koziorożce, które stwierdzą, a dobra, spoko, zadecyduję i wejdę. Więc no, no taka karta, powiedziałabym, dogadania się. E, Co w ten weekend u wodnika? Co w ten weekend będzie działo się u wodnika?
Jeżeli chodzi o wodnika w ten weekend, słuchajcie, macie dużo do myślenia, dużo do przeanalizowania, do, dużo takiego snucia pewnego rodzaju scenariuszy. Możecie mieć bardzo dużo pomysłów w głowie i nie wiedzieć tak naprawdę, który obrać, bo to jest taka jakby sytuacja dużego myślenia nad czymś, tworzenia sobie mętlików w głowie na tą okoliczność, różnego rodzaju wariantów, które mogą Wam się w głowie prześledzić, dużo opcji, a może to, a może to, a może to, a może tamto. Już sama nie wiem, co mam wybrać, już nie wiem, co mam myśleć, ale gdzieś myślenie, analiza, układanie strategii, układanie planu, dokonywanie wyborów, móżdżenie będzie kluczowe, słuchajcie, po stronie wodników. Tutaj Wy jesteście w świecie po prostu myśli, w świecie wyborów, w świecie, słuchajcie, układania sobie czegoś w głowie i ta analiza, taka myślicielstwo będzie kluczowa u wodnika w ten weekend. No i sprawdźmy jeszcze, co u ryb w ten weekend. Co się będzie działo u zodiakalnych ryb w ten weekend. I jeżeli chodzi o ryby, moi drodzy, Wy macie siłę, macie moc, pokonujecie niemożliwe, moi drodzy, bardzo często. To jest takie pokonanie siebie samego, pokonanie trudnego jakiegoś zadania, które, moi drodzy, jest przed Wami i macie kartę zwycięstwa, sukcesu, spełnienia, zadowolenia. Więc jeżeli ktoś w weekend musi, kochani, czemuś sprostać, musi coś zrobić, musi czegoś dokonać, musi, słuchajcie, gdzieś tutaj, nie wiem, co zrobić, słuchajcie, bo to dla każdego z Was może to być inne zadanie, tak? Ale jest to taka opcja, nie wiem, czy mi się uda, nie wiem, czy temu sprostam, nie wiem, czy sobie dam radę, czy podołam w jakimś pewnym zakresie, to odpowiedź na to wszystko przychodzi tak, dasz radę. Pokonasz samą siebie, czy pokonasz sam siebie, moi drodzy, i po prostu zwyczajnie pójdziesz jak burza do przodu, z czym by, moi drodzy, to nie było. No i moi drodzy, teraz tak, no czemu, czemu oczywiście sprzyja, kochani, ten weekend? Czemu sprzyja? Żeby pójść do przodu, żeby już nie zostawiać w tyle, żeby tutaj gdzieś, kochani, mieć odwagę przede wszystkim w tym, żeby um, kierować się naprzód, pomimo tego, że nie wiemy, jak ta przyszłość będzie wyglądała. Najgorsze, co można zrobić, to, moi drodzy, zatrzymać się w miejscu i e, bać się zrobić kroku do przodu. Lęk czy strach nie jest nigdy dobrym doradcą i ta karta wyraźnie, kochani, o tym mówi, żeby nie słuchać czegoś takiego jak podszepty lęku czy strachu, tylko odważnie kroczyć, kochani, do przodu. Jest to też bardzo dobry czas weekendowy, sprzyjający tak naprawdę, moi drodzy, jakiejś pracy, czyli tutaj jeżeli mamy coś do nadgonienia, coś mamy do zrobienia, to zwłaszcza być może po stronie domu, czy jakieś tam inne rzeczy, które no trzeba tutaj dopieścić, zająć się wreszcie czymś, to jest to dobry czas, aby spożytkować tą sobotę i niedzielę na popracowanie nad czymś. Kochani, to może być oczywiście praca fizyczna, praca domowa, czy jakaś tam, ale również, moi drodzy, to może być praca nad relacją, nad związkiem, nad swoim własnym myśleniem, praca tak naprawdę nad wszystkim innym. Generalnie nie lenimy się, ale zajmujemy się czymś, czyli gdzieś tutaj nie marnujemy czasu na pierdoły.
No i moi drodzy, karta y, ostatnia, y, pokazująca y, sytuację, żeby w ten weekend, jeżeli ktoś ma pomysł, żeby pójść i poszaleć i wydać kasę, cholera wie na co, nie jest to dobry czas. Czyli moi drodzy, w sobotę, jeżeli ktoś kogoś pokusi, a może kupię se nie wiadomo co, poczekajcie być może do przyszłego tygodnia, bo ta karta mówi: zachowaj coś dla siebie, zachowaj te pieniążki dla siebie, na razie trzymaj je, oszczędzaj, zbieraj na coś, poczekaj na lepszy moment. E, więc moi drodzy, no nie jest to dobry czas po prostu na to, żeby je wydatkować, wywalać, słuchajcie, na prawo i na lewo, bo coś temu po prostu zwyczajnie nie sprzyja. No weźcie sobie, kochani, te rady pod uwagę i gdzieś w dużej mierze być może te osoby, które się takimi radami tutaj jakby no posługują, biorą je pod uwagę, no będą dla Was oczywiście pomocne. Dajcie również znać, kochani, jak ta weekendówka, jak tą weekendówkę czujecie. Będę tutaj bardzo wdzięczna za Wasze komentarze. No i życzę Wam, żeby ten weekend oczywiście był pełen ciepła, serdeczności, optymizmu i naładowania Was mnóstwą dawką pozytywnej energii na najbliższy tydzień. Buziaki.